Siemanko, z tej strony MistycznaPanda, to jest kolejna część Slendera, Hospice. Tak się to chyba czyta, będzie w wolnym tłumaczeniu Hospicjum, czyli szpital. Przed chwilą było pokazany taki komunikat, że mogę rzucać patyczki odbłyskujące, błyskające, coś takiego, po prostu którymi będę mógł zaznaczać, gdzie już byłem. Tutaj na przykład w takich, o, że tak to ujmę, punktach strategicznych, które widać ze wszystkich stron. Będę kładł. Tym się różni ta część Slendera, że... Oj, nie ma kartki, nie mam. Że tutaj kartek jest aż 16. To może być nie lada wyzwanie, zdaniem samych twórców. Sanatorium, które i tak już było dosyć ciężkie, że sanatorium to jest przy tym pikuś. Dwie? Myślałem, że nie odkryłem jeszcze żadnej. Okej. Postawię. I chyba Slender się wyłącza sam. Sam się wyłącza. Więc po prostu kiedy mnie złapie, będzie koniec filmiku. Bez pożegnania. Tak trochę bezczelnie. Jest kartka. Jest kartka, spokojnie. Naprawdę boję się troszkę. Ta gra jest mocna. Niby takie 4. O Jezus. Już go widzę. No cześć. <laughs> Dobra. Z tobą nie chcę się zakolegować. Mimo że jest to niskobudżetowa gierka, to naprawdę jest w cholerę mocna. Wygląda na to, że jednak nie będzie 16 kartek, tylko 8 standardowo. Jedna kartka. Tutaj to są tak jakby zaznaczone dwie kartki podniesione. Nie chcę aż się patrzeć za siebie, naprawdę nie chcę. Nie mam na to najmniejszej ochoty. Byłem tu. Cholera. Już mi się to nie podoba. Już mi się to nie podoba. Już źle poszedłem. Nie mogę otworzyć pewnie drzwi. Tak, nie mogę otworzyć drzwi. Jezus. Wszyscy w domu śpią, więc nie chcę krzyknąć, jak go zobaczę. Pisknąć, czy jakikolwiek to może być odgłos, widząc go. Uff. Ostatnio tak przejrzałem sobie taką kreskówkę z Supermanem. To była chyba liga takich, nie pamiętam dokładnie nazwy. Tam był gościu z białą twarzą, bez twarzy praktycznie i tak patrzę, krzyczę Slender Man! Tak mi się od razu skojarzył. O! Always hunting. O Boże. O Boże. Tej muzyczki nie lubię.
Nie chcę za siebie patrzeć. Boże. <gasps> Fuck this shit. Okej. Nie, nie patrzę się za siebie. Nie. <clears throat> Okej. Tutaj. Tutaj idziemy. Boże drogi. Psychiczna gra. Nie byłem tu. Nie byłem tu. Kartka. Dupa. Jest kartka. Ale blisko był. Boże drogi, czemu on tak się pojawił nagle? Szybko. O Boże. O nie, zmęczył się. Byłem tu. Krążę w kółko. Postawiłem z sobą kijek. Lecimy. Jezus, przestraszyłem się gogę. Byłem tu. O nie, znowu się zmęczyłem. Tam nie byłem. Byłem. Nie byłem. Tam nie byłem. Boże drogi, byłem tam. <clears throat> Coś to się chyba będzie powoli zbliżać do końca. Tak czuję. Jak tylko spojrzę za siebie, to wyczuwam zawał serca. O Boże, to jest niezaprzyjemne miejsce. Chyba. Byłem tu. No to wpytę. Nie chcę nawet patrzeć się za siebie. Niekiedy jest tak, że jak on nas dogoni, to po prostu sam nas obraca, że tak to powiem. Obraca nas jak partnerkę podczas tańca. Nie ma kartki. Oj, źle postawiłem sobie glowsticka. Oho. You mad, bro? <gasps> PewDiePie is here. O Boże. O Boże. Jestem chyba w dupie. Tutaj.
Boże drogi. Nie sądziłem, że kiedykolwiek wytrzymam tak długo przy tej grze. Nie mam już glowsticków. Tylko tutaj mogą być gdzieś kartki. Trzy kartki. Boże drogi. Tutaj. Byłem. O, wpytę. Jest. O! Mówi mi, żebym się zawsze obracał, ale nie. To zły pomysł. Byłem tu. Albo nie. Byłem tu. Wszędzie już byłem. No, tutaj jeszcze. Zastanawiam się nad odszumieniem tego filmiku, bo może to mnie zagłuszać nieco. <clears throat> Nie wiem, gdzie może być ta kartka. Nie da się otwierać drzwi. Fuck, byłem tu wszędzie. Zaraz, bo nie będę mógł biegać. Easy. Byłem. Jezus, jest. Slow, painful death. Wow. Zabrakło mi jednej kartki. Ponieważ, żeby was to nie zmyliło, jedna kartka była tutaj liczona za dwie. Wow, ale mi serce bije. Ale możliwe, że byłbym pierwszą osobą w Polsce, która by uzbierała wszystkie kartki. No to już niewiele brakowało. Ale po uzbieraniu przedostatniej już tak jakby on trzyma nas za plecy, że tak powiem. Już nie mogłem tak przez chwilę skręcić nawet i wtedy mnie chwycił.
Mam nadzieję, że się podobało, jak jęczałem ze strachu i starałem się gadać, żeby się nie bać. I no cóż, czekamy na następną część Slendera. Ja może postaram się jakoś to przejść jeszcze tak indywidualnie, żeby zobaczyć ostatnią kartkę, co się wtedy stanie, ponieważ w sanatorium otrzymywało się pistolet i się zabijało Slendermana, a potem się nim samym stawało. Tak więc czekamy na kolejną część. I jeszcze dopowiem, za to, że nie nagrałem hospicjum, jest nie hospicjum, tylko sanatorium, przepraszam, ale problem z optymalizacją i nie mogłem po prostu nagrywać, coś się spierdzieliło. Tak więc trzymajcie się, ziomki, wszyscy co to oglądali, narka.